Każda z nas pielęgnuje zdrowe nawyki. Dbamy o dobry sen. Pijemy wodę z cytryną. Jemy pożywne śniadania. Regularnie ćwiczymy. Zapominamy jednak o nawyku, który może uratować życie. O badaniu piersi. Otwórz oczy. Przestań usprawiedliwiać się brakiem czasu, dobrym zdrowiem czy młodym wiekiem. Pamiętaj, że bardzo ważne jest wczesne wykrycie niepokojących zmian. Dlatego weź życie w swoje ręce i co miesiąc badaj piersi. Ja badam się regularnie i korzystam z Brastera. To innowacyjne urządzenie do samodzielnej kontroli piersi o skuteczności potwierdzonej klinicznie. Dzięki rewolucyjnej technologii wykorzystującej termografię kontaktową, Braster sygnalizuje niepokojące zmiany. Badanie wykonasz w domu, a we wszystkim pomoże Ci łatwa w obsłudze aplikacja, która przypomni o kolejnym badaniu. Dołącz do rewolucji w samobadaniu piersi. Wyrób sobie Twój najzdrowszy nawyk.